Szczęść Boże, witam bardzo serdecznie w czasie naszego spotkania. Kochani, to nasze zatrzymanie mamy poświęcić spojrzeniu na rzeczywistość pandemii, której teraz doświadczamy, ze strony, czy od strony, z perspektywy chrześcijaństwa. Pierwsza rzecz, jaką chcę, żebyśmy sobie uświadomili, a właściwie chcę, żebym ja sobie najpierw uświadomił, to zrozumienie tego, że chrześcijanin to jest człowiek nadziei. Nadziei. Nadzieja zawieść nie może, mówi nam Pismo Święte. I każde doświadczenie, które wpisuje się w historię ludzkiego życia, które postrzegamy przez pryzmat naszej wiary, ono ma rodzić w nas tą ufność płynącą w stronę Pana Boga. Bo kiedy mamy mówić o pandemii, tak zostało to wskazane, to trzeba sobie najpierw powiedzieć, że sama w sobie nie jest niczym dobrym. Jest trudnym doświadczeniem, z którym przychodzi nam się zmierzyć. Doświadczeniem, które może rodzić lęk, doświadczeniem, które rodzi to nieszczęście choroby, bardzo często śmierci ludzi, także doświadczeniem, które powoduje samotność, bo ludzie się od siebie oddalają. Ale, no właśnie, to ale, ono tu się pojawia w kontekście patrzenia na życie z nadzieją. Jeśli Pan Bóg dopuszcza jakieś doświadczenie, jeśli Pan Bóg zezwala na to, że dokonuje się jakaś próba w życiu człowieka, ma na celu to, by poprzez zmierzenie się z takim wydarzeniem człowiek stawał się piękniejszy, lepszy. By człowiek, dotykając pewnego trudu, wysiłku, czasami sytuacji, których nie rozumie, wzmocnił się na drodze wiary, bo uświadamia sobie, że sam z siebie jest słaby. No tak. Przychodzi mi popatrzeć na to, co się dzieje wokół i wiem, że sam sobie nie poradzę. Dlatego tu potrzeba pewnego klucza, to znaczy zrozumienia, że ten moment y, trudnego wydarzenia, jakim jest ta cała rzeczywistość, która dokonuje się teraz w świecie, on ma być dla mnie momentem przełomowym. Sam z siebie nie jest niczym dobrym, jest trudnym doświadczeniem. Teraz ważne, co ja z tym zrobię. I jeśli mamy sobie powiedzieć o pandemii pozytywnie, to właściwie trzeba, żebyśmy sobie powiedzieli o tym, jak my do niej podchodzimy, w jaki sposób my się z nią zmierzamy. Otóż dla nas, jako ludzi wiary, czyli tych, którzy poznali, pokochali Pana Jezusa, istotą jest to, abyśmy na życie patrzyli poprzez To wielkie powołanie, jakie otrzymujemy, a to jest powołanie do miłości. Pan Jezus mówi o tym, że to jest największe przykazanie miłości. Miłuj Boga i miłuj bliźniego swego jak siebie samego. I właśnie w kontekście tego przykazania trzeba nam popatrzeć na to, w jaki sposób winniśmy przejść przez tą rzeczywistość pandemii umocnieni. W jaki sposób winniśmy zmierzyć się z tym doświadczeniem, by rozwinąć te skrzydła wiary, rozwinąć te skrzydła patrzenia na drugiego człowieka, a w, konte- a w konsekwencji tego patrzenia na samego siebie. Otóż tak, po pierwsze, pandemia, która jest czasem na pewno trudnym, izolującym, ma być takim momentem, w którym ja, jako człowiek wiary, zbliżę się do Pana Boga. Jest takie powiedzenie, że bez Boga ni do proga. Tak, w momentach trudnych potrzeba nam chyba jeszcze mocniej uświadomienia sobie, że Pan Bóg jest i że On staje się naszą siłą. Takie powiedzenie, jak trwoga, to do Boga. Właśnie. Jest to moment pewnej trwogi. Boję się, widzę, że ktoś drugi cierpi, więc martwię się o niego. I w tym momencie, uświadamiając sobie, że sam z tym doświadczeniem nie jestem w stanie sobie poradzić, i co robię? Kieruję swoje serce, swoje myśli w stronę Pana Boga. Rodzi się we mnie nadzieja, że Bóg jest tym, który mnie nie opuści. <laughs> Ale Pan Bóg mnie nie opuszcza, tylko właśnie ja muszę sam poszukać Jego obecności, zwrócić się w Jego stronę, czyli właśnie uświadomić sobie, że On jest tym, który pomoże mi przejść przez tą ciemną dolinę. Jest tym, który pomoże mi zmierzyć się z tym całym trudem i niepokojem doświadczeń, które przychodzą. A więc rodzi się we mnie chrześcijańska nadzieja. Za mną z tyłu znajduje się obraz Matki Bożej Niezawodnej Nadziei, która jest patronką młodzieży. Obraz, który w sposób szczególny był dedykowany właśnie młodym ludziom przez ojca Jana Górę, koronowany koronami poświęconymi przez świętego Jana Pawła drugiego. On ma nam uświadamiać, że nadzieja jest tą siłą, która człowiekowi pomaga. Ale kiedy ona się rodzi? Wtedy, kiedy ja się otwieram na tego, który daje nadzieję, który nią przynosi, który nią jest, czyli Pan Bóg. I te wszystkie wydarzenia, doświadczenia związane z pandemią, kiedy troszeczkę siłą rzeczy odsuwamy się od świata, odsuwamy się od różnych spraw, które w takich momentach normalnego funkcjonowania były czymś powszednim, bo mogłem spotykać się z innymi bez żadnego problemu, mogłem realizować swoje plany, zamiary, pragnienia, czynić to czy tamto, kiedy mi się tylko chciało. Dzisiaj tego nie ma. Zostaję troszeczkę odsunięty. I dobrze, odsuwam się od świata. Po co? Ja, człowiek wierzący, kiedy odsuwam się od świata, to powinienem ten czas tak wykorzystać, by przybliżyć się do Pana Boga. Bo wtedy przez tą ciemną dolinę doświadczenia przejdę, mając w sercu nadzieję, uciekając od pewnego lęku, umacniając się, bo wiem, że jest ktoś, kto mnie przeprowadzi. I te dni doświadczenia pandemii, kiedy może częściej jesteśmy w domu, powinny być takimi momentami, kiedy częściej odnajdujemy czas na to, by spotkać się z Panem Bogiem. By znaleźć takie chwile i momenty, kiedy już nie mam jakichś tam różnych zajęć, by właśnie być razem z Nim. To jest ta moja modlitwa, moje indywidualne doświadczenie Pana Boga poprzez postawę wiary. Czy to lektura Pisma Świętego, czy to moment, kiedy w jakiś sposób też zastanowię się nad sobą, nad swoim powołaniem, czy to znowu moment, w którym będę rozumiał, że Pan Bóg jest blisko mnie i daje mi siłę, właśnie bym, bym się rozwijał. Więc tutaj dla nas jest to taki moment zachęty, by wznieść ręce do Pana Boga, tak jak w, w tej scenie, gdy Mojżesz prowadził naród wybrany i walczyli z Amalekitami, to ten gest podniesionych rąk, które były znakiem modlitwy, on ma nam towarzyszyć w tym czasie pandemii. Ja oddalam się od świata, bo nie mam już tyle zajęć, tyle spraw, po to, by przybliżyć się do Pana Boga. To może być moment, kiedy w domu się pomodlę, to może być moment, kiedy wyjdę do świątyni, by gdzieś tam w chwili ciszy poadorować Pana Jezusa. To moment, kiedy chwycę za różaniec. To moment, kiedy gdzieś tam w internecie wyszukam sobie jakichś stron będących komentarzem do Pisma Świętego, pomagających mi zgłębiać wiarę. To jest pierwsza rzeczywistość. Właśnie miłość Pana Boga, ale nie tylko miłość Pana Boga, bo doświadczenie Boga prowadzi nas do otwartości na drugiego człowieka. I Pan Bóg w takich momentach doświadczeń chce, aby w nas kształtowało się właśnie bohaterstwo, czyli pewna postawa świętości, kiedy myślę właśnie o tym, by drugiemu człowiekowi usłużyć. I wiemy, kochani, że w tym czasie pandemii wielu jest takich, którzy z jakiegoś lęku czy z powodu choroby nie mogą zająć się nawet najprostszymi sprawami. I tutaj dla mnie Pan Bóg daje taki czas, by rodziła się we mnie wrażliwość spojrzenia na drugiego człowieka z miłością. Ja mogę komuś usłużyć, stać się dla kogoś pomocą. Po co? Po to, by w tym drugim człowieku, który potrzebuje wsparcia w tych dniach, bo nie może gdzieś tam realizować różnych rzeczy z powodu zagrożenia, stać się dla niego właśnie tym wsparciem. I tutaj to pole do popisu jest ogromne, wielkie. Ja jako człowiek wierzący Winienem budować w swoim sercu taką wrażliwość na bliźniego, któremu mogę właśnie nieść pomoc, czy to przez to, że mogę pójść zrobić zakupy, czy przez to, że o, mamy teraz śnieg na dworze, pomogę komuś odśnieżyć, czy w jakikolwiek inny sposób wiem, że ktoś jest chory, pójdę, kupię lekarstwa. Takie proste znaki, proste znaki gestów przyjaźni, życzliwości, które sprawiają, że ja jako człowiek wierzący, przechodząc przez to doświadczenie pandemii, uczę się wrażliwości na drugiego człowieka, wrażliwości na potrzeby innych, bo tego uczy nas Pan Bóg. Mówi, co chcecie, żeby wam ludzie czynili, wy im czyńcie. A mamy wielu takich, którzy w tym momencie sami nie są w stanie sobie pomóc. Więc możemy im usłużyć, usłużyć swoją życzliwością, swoją dobrocią właśnie w tych momentach, yy, momentach zmagania się z trwającą, z trwającą pandemią. I trzeci yy, znak właśnie takiego naszego chrześcijańskiego spojrzenia na to doświadczenie pandemii, to jest znak miłości wobec samego siebie. Ja w tych momentach pandemii, kiedy jestem odsunięty od świata, kiedy często właśnie gdzieś tam mam więcej czasu na różne inne sprawy, na które z powodu zabiegania w takiej normalnej rzeczywistości nie było czasu, mogę teraz poświęcić. To znaczy wziąć jakąś dobrą książkę, to znaczy gdzieś tam przyłożyć się do nauki, rozwinąć swój talent, którym później, kiedy to doświadczenie gdzieś tam się zakończy, będę mógł służyć innym. A więc zobaczcie, kochani, to co trudne, to co jest jakimś doświadczeniem, wcale nie musi stawać się dramatem. Zależy tylko od nas, w jaki sposób to zagospodarujemy, bo możemy stać i płakać, o jak źle, o jak niedobrze, jakie doświadczenie. Możemy gdzieś tam dać się wprowadzić w ten lęk, dać się wprowadzić w niepokój yy, i wtedy zablokować swoje serce, ale też możemy, patrząc z nadzieją, zagospodarować to wszystko tak, by stać się lepszym, by tą rzeczywistość czasu, życia, którą Pan Bóg mi dał, w tym doświadczeniu zrealizować jak najpiękniej. I tego życzę i sobie, i wam, abyśmy mimo wszystko byli piękniejsi, abyśmy stawali się życzliwsi dla siebie, aby to doświadczenie wyzwalało w nas dobro, a nie zło. I myślę na koniec tego krótkiego zatrzymania, powierzmy się Matce Bożej, tej, która jest właśnie Matką niezawodnej nadziei, która jest wspomożeniem wiernych, aby nam pomogła przez to doświadczenie przejść właśnie z taką żywą wiarą, z takim otwarciem serca na Pana Boga, na bliźniego, ale też na samego siebie. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen. A na ten czas niech Pan Bóg wszystkim nam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nadziei w sercu, niech Bóg prowadzi. Szczęść Boże.